Wszyscy idziemy na zajęcia, spotykamy się w sali tanecznej i na wejściu sprawdzimy, czy każdy ma bilet.
Na powitanie zaklaszczę w ręce wam. Na powitanie zaklaszczę w ręce wam. Na powitanie zaklaszczę w ręce, aby każdy z was wiedział, że bardzo lubię was.
Powitanie zaklaszczę w ręce, aby każdy z was wiedział, że bardzo lubię was.
Ile robi naraz, nie?
Jest Radocha. Gdzie jest?
Stronę lewą. Gotowi? A, pani I znowu blokujemy stopami? Brawo! Ale piękności! A jak tak byśmy zrobili teraz, zobacz, zobacz. Szybko, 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 szybko! Szybko, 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 szybko.
Czerwony, proszę.
Mojej walizce, w mojej walizce, w mojej walizce, co ja mam w mojej walizce? Okulary! O, to dla was! Okulary! Okulary!
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
E, Skąd przyjechaliście, że znaleźliście się w Milickim Centrum Wsparcia Kapitol?
Przyjechaliśmy z miasta Melitopol, Ukraina. Ja przyjechał do Polski w dwa tysiące pierwszym roku, żona przyjechała już po wojnie.
Po wybuchu.
Tak, po, po, po wybuchu to było w dwa tysiące drugim roku, w marcu miesiącu już. Z dzieci, przyjechała już z dzieciakami, ze starszej i młodszej córką.
Okej. Przyjechaliście do Kapitolu, ponieważ?
Przyjechali do Kapitola po, po tym, jak otrzymali już diagnozę na autyzm u młodszej córki. U młodszej córki i teraz będziemy w wrześniu miesiącu będziemy chodzić do przedszkola od, od ośrodka niepełnosprawnych, no i chodzimy do stowarzystwa ośrodka w Miliczu.
To drugi Państwa wyjazd na zajęcia ogólnorozwijające dla małych dzieci i ich rodzin. Jak się tu czujecie?
Zdecydowanie w zasadzie czujemy się jak w rodzinie. Z jednej strony jest to grono profesjonalistów z wielu różnych dziedzin, więc jest to skrajnie efektywnie wykorzystany czas. W zasadzie baliśmy się, że kondycyjnie my jako rodzice, opiekunowie nie poradzimy sobie z tą energią, jaka jest do tego niezbędna. Natomiast oczywiście wsparcie tutaj całego zespołu jest zupełnie niesamowite, więc też daje nam możliwość wykorzystania całego tego wyjazdu. No tym, tym razem jest jeszcze ciekawiej, ponieważ jest, mamy ponad siedem dni, prawie osiem. Wcześniejszy wyjazd był krótszy. No, baliśmy się, jak nasza córka sobie poradzi, ponieważ ma niepełnosprawność sprzężoną, więc jest dosyć trudnym dzieckiem, jeżeli chodzi o wszelakie nowe środowiska, więc, ale zdecydowanie wsparcie zespołu było nieocenione, więc poradziła sobie i my razem z nią. <laughs>
Jakie korzyści zauważacie u swoich dzieci pod względem rozwoju emocjonalnego? Patrząc, jak wygląda sytuacja w domu, jak wygląda poza domem, a, a tutaj na tym wyjeździe. Czy bardziej potrzebuje jakby integracji?
W to towarzystwo, w to, jeżeli chodzi o całą ekipę, łącznie terapeuci, rodzice, całe otoczenie, myślę, że tu jest po prostu strzał w dziesiątkę, wbicie na maksa. Aczkolwiek tak jak wcześniej koleżanka powiedziała też, jest druga strona medalu, tak? Starsze dzieci, mamy trójkę, Dagmara jest jedną z trzech. Starsze dzieci mimo wszystko może nie są zaniedbywane, ale chwilami jest tak, że to odczuwają i też nam dają czasami do yy, że tak powiem, dać do zrozumienia w domu. Ale tutaj jest naprawdę, tutaj było tak wyciągnięte, tu jest po prostu perfekt. Taki wyjazd to jest mega, jeżeli chodzi o, o organizację, integrację i całą resztę, po prostu mega, full.
Czy możecie podzielić się z nami chwilami, które szczególnie zapadły Wam w pamięć podczas tych zajęć?
E, tak, Aurelka, jeżeli chodzi o peksowanie, moim zdaniem przeszła na kolejny e, poziom. Wcześniej tego nie było. Wcześniej e, była cały czas na czwartym. W tej chwili te zdania są bardziej rozbudowane, co było widać e, na zajęciach, kiedy na przykład prosiła e, o wędkę, ale oprócz tego jeszcze prosiła e, o kolor e, rybki, który planowała złowić e, na zajęciach logopedycznych. Także to był taki e, na plus.
Czy moglibyście podzielić się konkretnymi momentami, które uważacie za szczególne, wartościowe dla Waszych dzieci, które utkwiły Wam w pamięć?
Generalnie wszystko, co tutaj się działo, wszystkie zajęcia terapeutyczne, które były e, przygotowane dla dzieciaków, e, były niesamowite i nie, nie mogłabym wyróżnić e, czegoś, e, bo, bo wszystkie były wyjątkowe i w każdych Aurelka brała udział, była szczęśliwa, zadowolona i wszystko jej się podobało. No ja jestem zachwycona. Znaczy dla nas, znaczy dla mnie jako, jako mamy, to, że brałyśmy udział w, w tych wszystkich zajęciach terapeutycznych, to, że nauczyłam się bardzo wiele od terapeutów, mam, dostałam wiele wskazówek od, od terapeutów, ale dla mnie najważniejszą rzeczą było to, że mogłam się integrować z innymi rodzicami, czyli miałam kontakt z ludźmi, bo niestety, no, będąc w domu, mając dziecko nie, niepełnosprawne, często jesteśmy wyłączeni z takiego życia społecznego, a tutaj wszyscy się integrowaliśmy, każdego wieczoru siedzieliśmy, wymienialiśmy doświadczeniami i to było dla mnie, dla mnie było to po prostu najpiękniejsze, bo tak naprawdę ciężko jest zrozumieć nas, rodziców dzieci w spektrum, jak ciężko się żyje z tymi dziećmi. Wydaje się, że jesteśmy uśmiechnięci na zewnątrz, a tak naprawdę to, co przeżywamy wewnątrz, tego nikt nie wie. A tutaj każdy mógł się otworzyć, każdy mógł powiedzieć, opowiedzieć o wszystkim tak naprawdę, jak jest nam ciężko i, i mogliśmy się po prostu integrować i mogli, byliśmy uśmiechnięci i szczęśliwi. No ja jestem bardzo szczęśliwa.
Na koniec, czy jest coś, co chcielibyście przekazać naszym paniom, terapeutkom, które w dniu dzisiejszym i przez cały tydzień wspierały Wasze pociechy?
Ja zawsze powtarzam, że czasem mam wrażenie, że ponad trzydzieści, ale nie teraz się rozpłaczę. Nie mogę. Ja jestem, jestem tak wdzięczna za to wszystko, co oni e, robią dla naszych dzieci, że nie, nie mogę się wypowiedzieć. Nie jestem w stanie po prostu. Powiedz, że je kocham. No kocham je, no po prostu są cudowne.
Dzięki. Całe to wydarzenie zorganizowane jest ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Co według Pana można byłoby powiedzieć grantodawcom względem tych wyjazdów?
Wydaje mi się, że przedstawić nawet te materiały, które tutaj zostały zgromadzone, bo te zajęcia, które tutaj są, naprawdę dużo wnoszą dla tych dzieci. No i to w sumie dla mnie to już by był wystarczający dowód na to, że warto tych wyjazdów robić więcej, bo po tych wyjazdach są postępy. No i tyle w sumie.